A teraz trochę relaksu. Sonda na temat, jaka czeka nas przyszłość.
Zależy, z której strony na to patrzeć. No.
Dziękuję bardzo.
Trudno powiedzieć. Naprawdę. Trudno powiedzieć.
Dziękuję.
Różowa.
A pan jak sądzi?
Nie, wolałbym się nie wypowiadać na temat przyszłości.
Czyli y, widzi pan...
Jestem pesymistycznie nastawiony.
Aha. Dziękuję bardzo.
Nie mam, nie mam zdania. Mnie się wydaje, że nic dobrego nie będzie.
Dziękuję.
Że dobra.
Dziękuję.
<laughs> Trudno mi powiedzieć w tej chwili, jaka może nas czekać. Nie wiadomo. Raczej chyba niezbyt optymistyczna.
Dziękuję bardzo.
Dobra.
A pani też jest optymistką?
Ja jestem optymistką.
Dziękuję bardzo.
Wszystko może być dobre.
Dziękuję.
Znaczy się, trudno mi powiedzieć. Ja siebie widzę pozytywnie.
Dziękuję bardzo.
Różowa.
Optymistycznie. Dobra.
Dziękuję bardzo. Znaczy jest pan optymistycznie nastawiony, tak?
Wy chcecie dziewczyny powiedzieć coś o przyszłości. Wam to dobre do widzenia.
Nie, no. O przyszłości coś, chcielibyście coś powiedzieć? Jak uważacie, jaka będzie? Dobra. Dziękuję bardzo.
No, mam nadzieję, że będzie dobrze. Strasznie trudno mi powiedzieć. Tyle wojen, zagrożenie, no ale jesteśmy dobrej wiary.
Dziękuję bardzo.
Sama nie wiem, co będzie z nami.
Dziękuję.
Kończę wojsko. No i nie wiem, szukam pracy.
A pan jak sądzi?
Nie, nie mam pojęcia.
No i jak będzie wyglądała nasza przyszłość? Jest pan optymistą czy pesymistą?
Nie wiem, no, nie
Bynajmniej ja pesymistą jestem, raczej tak.
Dziękuję bardzo.
O, nie różowo to widzę bynajmniej.
Ja tak samo. Ja tak samo.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem.
Dziękuję.
Nas to znaczy się?
Ogólnie, nas wszystkich.
Oj.
Świetlana prawdopodobnie.
To znaczy jest pan optymistą, tak?
No zdecydowanie.
Oj, tak, zdecydowanie. Dziękuję bardzo.
Przyszłość?
Tak.
No, ja myślę, że, że bardziej ciekawa niż była. Tak przypuszczam. Bo zależy na co, na co patrzeć, nie? To znaczy od której strony spojrzeć, czy, czy od strony polityki, czy od strony gospodarki.
A prywatnie?
co, co państwa
Jaka przyszłość?
Po, powinna być lepsza niż, niż była i obecnie jest, tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej widać to po tych sklepach tutaj. Jestem tu na wakacjach i muszę stwierdzić, że jeżdżę tutaj po terytorium, po całym województwie, byłem także w Zielonej Górze, no i stwierdzam, że Wolsztyn chyba najładniejszy, jeżeli chodzi o sklepy. I gust, zaopatrzenie, architektura wnętrza, wydaje mi się, że bardzo przyjemne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.